Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Karol, a to jest kolejny, pierwszy od dłuższego czasu odcinek z serii Kącik Konesera, w którym omawiamy ostatnie wydarzenia na angielskich boiskach. By nie przegapić kolejnych odcinków, już teraz zapraszam Was do zasubskrybowania kanału i zostawienia na nim dzwonka. W opisie macie także linki do naszych mediów społecznościowych na Instagramie i na Facebooku. Jeśli wolicie jakieś krótsze treści związane z Premier League, również zapraszamy bardzo serdecznie i dziękujemy za wsparcie. Przechodząc jednak do meritum, dziś pod lupę weźmiemy wydarzenia i rozstrzygnięcia z kolejki numer 23, kolejki, która przebiegła na całe szczęście bez problemów spowodowanych jakimś przekładaniem spotkań, co niestety w dzisiejszych czasach stało się już dość popularne. Przechodząc bezpośrednio do wydarzeń ze stadionów, to tą serię spotkań rozpoczęło starcie na Vicarage Road pomiędzy Watfordem a Norwich. Obie ekipy, jak wiadomo, sporo łączy, bowiem zarówno Kanarki, jak i Szerszenie biją się o utrzymanie, są beniaminkami, a także zdążyły już w tej kampanii zmienić swojego trenera. Jednak podczas potyczki Watford i Norwich nie łączyło już tak wiele, bo ekipa Kanarków okazała się diametralnie lepsza i po dwóch bramkach Amerykanina Josha Sargenta oraz trafieniem samobójczym Słowaka Juraja Kucki Watford przegrało 3-0. Pierwszą bramkę wspomniany Sargent zdobył po bardzo szczęśliwym uderzeniu, czymś, co chyba można nazwać półskorpionem czy skorpionem. Watford było w tym spotkaniu beznadziejne i tylko utwierdziło w przekonaniu, że z Claudio Ranierim za sterami po prostu raczej nic z tego nie będzie. Statystyki Włocha jako trenera The Hornets są fatalne. 14 meczów, zaledwie 2 zwycięstwa, 1 remis i aż 11 porażek. Wszyscy, na czele z zarządem Szerszeni, domyślili się po tym meczu, że czas Ranieriego na Vicarage Road raczej powinien dobiec już końca i potwierdzenie tego uzyskaliśmy dzisiaj, czyli kiedy nagrywam w poniedziałek, gdy podano oficjalny komunikat o zwolnieniu Włocha z pełnionej funkcji. Wydaje się, że jest to dobra decyzja zarządu Szerszeni, któremu teraz została jednak o wiele trudniejsza sztuka do wykonania, czyli znalezienie następcy dla Ranieriego. Ranieriego, który pracę na Vicarage Road rozpoczął nie tak dawno przecież, bo to był 4 października i na pewno będzie to jeden z najgorszych okresów trenerskich tego trenera w całej jego karierze. Poprzedni równie słaby czas Włocha dotyczył innego angielskiego klubu, czyli Fulham, w którym uzyskał mizerną średnią 0,71 punkta na mecz, a w Watford było jeszcze gorzej pod tym względem, bowiem zanotowana średnia to tylko 0,5 punkta na mecz. Wydaje się, że to poprawna decyzja, jeśli chodzi o zwolnienie Ranieriego i pozostaje tylko czekać na to, kto zostanie nowym trenerem Watford.
No gorzej już raczej być nie może. Nie sposób jednak nie pochylić się choćby na chwilę nad świetnym występem Norwich. Podopieczni Deana Smitha, lekko mówiąc, również ostatnio nie zachwycali, ale w piątek w walce o utrzymanie, którą cały czas toczą, udało im się zainkasować pewne 3 punkty w istotnej konfrontacji z, jakby nie było, bezpośrednim rywalem. Do tego zdobyli 3 bramki. To dla nich pierwsza taka sytuacja od września 2019 roku w Premier League, rzecz jasna. Oraz zdołali wygrać największą różnicą bramek w Premier League od 2014 roku. Oczywiście pamiętać należy, kto był ich rywalem, ale być może będzie to pierwszy większy, solidny krok w dobrą stronę dla teamu z Carrow Road. A na pamięci warto mieć też fakt, że pokonanie Szerszeni to drugie zwycięstwo The Canaries z rzędu, bo kolejkę wcześniej uporali się 2-1 z Evertonem i są na dobrej drodze do nie tylko, co już im się udało, wyjścia ze strefy spadkowej, ale także utrzymania się ponad nią. Nie mają powodów do smutku ich kibice, bo to też pierwszy raz, kiedy opuścili strefę spadkową, a przypomnijmy, że mamy już spotkania 23. kolejki bieżącego sezonu za sobą. Za opuszczenie tej strefy spadkowej oczywiście dla Norwich PogChamp, ale kolejnym meczem, do którego chcę przejść, będzie starcie Evertonu, wspomnianego wcześniej, z Aston Villą, który ci drudzy wygrali 1-0 po bramce byłego piłkarza omawianego też wcześniej Norwich, czyli Emiliano Buendii. Argentyńczyk zdobył swoje trafienie w bardzo nietypowy dla siebie sposób, bowiem po pięknym uderzeniu głową z kilkunastu metrów od bramki. Dla zawodnika, który mierzy zaledwie 172 cm, był to dopiero drugi gol w 19. spotkaniu w barwach The Villans. Natomiast Everton miał kilka naprawdę dogodnych sytuacji, setki nie wykorzystał Dominic Calvert-Lewin i to właśnie przez taką niefrasobliwość, którą prezentują już od dłuższego czasu. Obecnie The Toffees zajmuje 16. miejsce w tabeli z zaledwie 4 punktami przewagi nad strefą spadkową. Oczywiście spadek jest jeszcze daleko, bo też daleko koniec ligi, ale Premier League bez Evertonu, no dla fanów Liverpoolu byłoby to istne niebo na ziemi, ale ogólnie patrząc raczej byłoby to niewyobrażalne i no aż dziwnie byłoby się do tego przyzwyczaić. Ale mimo wszystko takie są fakty, odrabianie strat poniesionych przez kadencję poprzedniego trenera, czyli Rafy Beniteza, no będzie bardzo trudne. Ktokolwiek nie zostanie nowym oficjalnym szkoleniowcem The Toffees. Tymczasowy menedżer Duncan Ferguson w sobotnim starciem z Villą jedynie utwierdził wszystkich w przekonaniu, że stwierdzenie tymczasowy trener idealnie do niego pasuje i raczej nie będzie nikim więcej. Chociaż po zarządzie Evertonu można się wszystkiego spodziewać. Na odmiennym biegunie niż Everton znajduje się maszyna Stevena Gerrarda. The Villans mogą cieszyć się przede wszystkim Ze świetnego, naprawdę świetnego wprowadzenia się w ich szeregi dwóch nowych zawodników, Philippe Coutinho i Luca Digna. Pierwszy po dwóch rozegranych spotkaniach ma już na koncie gola i asystę, natomiast drugi w debiucie przeciwko Evertonowi zaliczył kluczową dla przebiegu całego spotkania asystę z dośrodkowania po rzucie rożnym i właśnie po tej centrze gola zdobył Buendia. Oprócz tego powodem radości to rzecz jasna kolejne zwycięstwo, a także utrzymanie full bezpiecznej pozycji w środku tabeli, tak? Co dla klubu jest, wydaje się, że może celem minimum tak naprawdę, ale też sięganie głową wyżej nie jest tak proste w dzisiejszych czasach, gdzie to top 6, top 8 może nawet jest naprawdę bardzo ciężko zdobyć, ale jeśli patrzymy na to, że Coutinho, Digne, czy może nawet teraz Buendia dopiero się rozkręcają, to jest jeszcze szansa na pewno na pierwszą dziesiątkę dla podopiecznych Stevena Gerrarda. Personalne powody ma do radości także Gerrard, który jako były kapitan Liverpoolu mógł triumfować, patrząc na buczące na niego tłumy zgromadzone na Goodison Park. Stevie G patrzył na to zrelaksowany, uśmiechnięty, a na chwilę pozwolił sobie na odrobinę takiej lekko niemiłej uszczypliwości, wystawiając język w stronę fanów z niebieskiej części Liverpoolu. Podobnie zrobił 21 lat temu jeszcze jako aktywny piłkarz The Reds. Stara miłość, ale też jak się okazuje i nienawiść nie rdzewieje. Przechodząc do następnego wątku, ostrzegam, że nie sposób będzie ominąć takiego elementu pobawienia się w sędziego i pogdybania, co by było, gdybym to ja sędziował to spotkanie, no ale jednak jest to konieczne. Mówiąc te słowa, pewnie od razu domyśliliście się, że chodzi mi o mecz na Old Trafford pomiędzy Manchesterem United a West Hamem, a dokładnie jeszcze mówiąc o bramkę zdobytą przez Marcusa Rashforda w 94 minucie starcia. Jedni twierdzą, że ta bramka nie powinna zostać uznana przez pozycję spaloną Cavaniego, który podawał właśnie do Rashforda, a inni spalonego kompletnie nie widzą. Osobiście uważam, że bramka powinna zostać uznana z jednego prostego powodu, który liga przytoczyła jeszcze przed startem kampanii bieżącej 2021-2022. Chodzi mi o zmienienie rozstrzygania tego typu sytuacji przez rysowanie przez system dwóch linii, grubszej dla zawodników atakujących oraz cieńszej dla obrońców. To są te linie takie, mówiąc dokładnie, to po prostu które widzimy na analizach VAR, na naszych telewizorach. No, w ten sposób miał zniwelować liczbę takich wręcz pikselowych offside'ów, których odgwizdanie często było zależne od momentu wykonania stop klatki albo jak długości nosa atakującego. Przez to na screenshotach bez wygenerowanych linii może faktycznie wydawać się, że Cavani jest ewidentnie najbardziej wysuniętym zawodnikiem ze wszystkich na placu gry, ale po narysowaniu takowych linii wszystko staje się już mniej oczywiste i wręcz po prostu okazuje się, że Urugwajczyk wcale nie spalił tej akcji. To chyba cała filozofia, jeśli o to chodzi.
Ale trzeba pochylić się także nad resztą tego spotkania, bo warto odnotować, że to podopieczni Ralfa Rangnicka byli zespołem lepszym, ale no do wspomnianej oczywiście 94 minuty doliczonego czasu gry nie byli w stanie tego udokumentować przez pokonanie Alfonsa Areoli, który tego dnia zastępował Łukasza Fabiańskiego. Okazję mieli Fred, Cristiano Ronaldo, ale ich nie wykorzystywali. Na pochwałę zasługuje także defensywa Czerwonych Diabłów, spisywała się należycie. West Ham zdołał dać zaledwie jeden celny strzał na bramkę będącego ostatnio swoją drogą w świetnej formie Davida De Gei. Sam strzelec gola, czyli Marcus Rashford, staje się powoli idealnym jokerem w zespole Manchesteru. Anglik jest bowiem jedynym zawodnikiem, który w tym sezonie Premier League po wejściu z ławki zdołał strzelić już aż 4 bramki. Stał się także zawodnikiem z największą liczbą bramek dających zwycięstwo, które zostały zdobyte w i po 90. minucie gry. Kończąc, triumf Red Devils pozwolił na wyprzedzenie właśnie Młotów i awans na czwartą lokatę w tabeli. Jakże ważną czwartą lokatę, chociaż Bruno Fernandes ostatnio zapowiadał, że United jak najbardziej celuje w wygranie Ligi Mistrzów, co w konsekwencji oczywiście dałoby im przepustkę do następnej edycji Champions League, niezależnie od miejsca zajętego w lidze, ale oczywiście tylko tak dla bezpieczeństwa, lepiej dla United, gdyby również i w lidze zdobyli miejsce w top 4, które też dawałoby im prawo gry w następnej edycji LM. Kolejnym starciem jest mecz, mecze, które były prowadzone równocześnie, równolegle z meczem United West Ham. Swoje spotkania rozegrały wówczas ekipy Brentford, które przegrało z Wolves 1-2, a gole to zasługa dwóch Portugalczyków, João Moutinho i Rubena Nevesa i Ivana Toneya dla Pszczółek. Grał wtedy również także Newcastle, które wygrało dość niespodziewanie 1-0 z Leeds. Dzięki trafieniu świecącego nie tylko swoją łysą banią, ale również i przykładem Jonjo Shelvey'ego. Dla Srok było to dopiero drugie zwycięstwo w ostatnich 20 ligowych występach. No, pokazuje to, że te transfery są tutaj potrzebne bardzo i natychmiastowo. Po tych spotkaniach przeszliśmy się na starcie mistrza Anglii, niekwestionowanego lidera tabeli, czyli Manchesteru City, spełniającą rolę gospodarza Southampton. Święci w pierwszym spotkaniu przeciwko The Citizens w tym sezonie zanotowali cenny remis, jak się okazało, również tym razem nie pozwolili się pokonać. Zanotowany wynik 1-1, sporo kontrowersji i genialny występ Mohameda Salisu. Tak w skrócie można opisać ten mecz. Kontrowersje dotyczyły fauli na zawodnikach Pepa Guardioli, gdzie za jedno z takich przewinień czerwoną kartkę powinien obejrzeć Stuart Armstrong. Tak się jednak nie stało. Wydaje się, że była to jedna z kolejek, w których było naprawdę najwięcej kontrowersji od początku, chociaż wiemy, że one się zdarzają zawsze i zdarzać się będą. Mecz rozpoczął się od pięknego trafienia Kyle'a Walkera Petersa już w 7 minucie spotkania. Do końca pierwszej połowy The Citizens walili głową w mur, czyli inaczej mówiąc strzelali piłką Frasera Fostera.
200% okazji nie wykorzystał Raheem Sterling, który kolejny raz pokazał, że w marnowaniu genialnych szans to jest on specjalistą nie mniejszym niż w symulowaniu. Natomiast w drugiej odsłonie zawodnicy z Etihad zmienili cel ostrzeliwań i przestali męczyć Fostera, ale zaczęli męczyć obramowanie jego bramki. Słupki, poprzeczki, co tylko sobie mogliśmy zażyczyć. Szczególnie tutaj Kevin De Bruyne i Gabriel Jesus dominowali w ostrzeliwaniu prętu, ale w końcu znaleźli sposób na trafienie do siatki. W 66 minucie po pięknym dośrodkowaniu De Bruyne bramkę zdobył Aymeric Laporte. Od tej chwili święci wiedzieli, że nie mają już dwóch bramek do stracenia, jeśli będą chcieli wywieźć chociaż punkt, a tylko jedną. I woleli nie atakować i bronić korzystnego wyniku, jakim było dla nich jeden punkt wywieziony z potyczki z podopiecznymi Guardioli. Ta sztuka im się udała, a wszystko dzięki genialnej postawie Salisu głównie. Reprezentant Ghany zanotował w tym meczu najwięcej przechwytów, odbiorów, przeciętych podań, wybić, wygranych pojedynków 1 na 1, a także kontaktów z piłką, jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkich graczy obu ekip. No jak widać, był to po prostu występ kompletny stopera Southampton. Obok niego aż do 89 minuty na boisku przebywał Jan Bednarek, który wcześniej dorobił się jednak żółtej kartki, no i pewnie przez to Ralph Hasenhüttl wolał ściągnąć na końcówkę reprezentanta Polski. Podsumowując jeszcze raz, Pep Guardiola nazwał ten występ swoich zawodników najlepszym w tym sezonie, co nie zmienia faktu, że i tak City miało 20 oddanych uderzeń, 76% posiadania piłki i aż 777 wymienionych podań nie odniosło zwycięstwa na St. Mary's Stadium, a jedynie zremisowało z przeciętnym Southampton i pozwoliło reszcie stawki na choćby minimalne nadrobienie strat do nich. Teraz przejdę do spotkania Leicester i Brighton, które zakończyło się również podziałem punktów po bramkach Patsona Daki dla Leicester i Danego Welbecka dla Brighton. Obecnie obie ekipy sąsiadują ze sobą w tabeli, Lisy są 10, a Mewy 9 i ich starcie zgodnie z oczekiwaniami było bardzo wyrównane i zacięte. Wyraźnego dominatora nie znajdziemy również w meczowych statystykach. Warto jednak szczególnie wyróżnić bramkarza Brighton Roberta Sancheza, ale też nie umniejszając przy tym jego vis-a-vis bramki Leicester, bowiem i Kasper Schmeichel kilka razy stawał na wysokości zadania. Oprócz tego do odnotowania pełne 90 minut w wykonaniu Jakuba Modera po stronie Mew. Jedynym starciem tej kolejki, w którym nie zobaczyliśmy bramek, był mecz Arsenalu z ostatnim w tabeli Burnley na Emirates Stadium. Mecze takie jak ten mogą w ostatecznym rozrachunku właśnie zadecydować o tym, czy The Gunners zajmą miejsce w czołowej czwórce ligi i zagrają w Ich upragnionej Lidze Mistrzów. Podopieczni Mikela Artety mogli spokojnie wygrać z The Clarets, a nawet różnicą kilku trafień, ale oni jedynie co chwilę zmuszali raczej trybuny do jęku rozczarowania niż radości z zdobytych goli. Swoje wyśmienite okazje mieli właściwie wszyscy zawodnicy kanonierów. Alexandre Lacazette, Martin Odegaard czy Bukayo Saka. Kompletnie bez zamierzonej złośliwości dodam, że to ten pierwszy miał ich najwięcej, a mimo to nie skierował ani razu piłki do siatki będącego bądź co bądź w świetnej dyspozycji Nicka Pope'a. Dla Burnley remis to oczywiście świetny wynik, a dla Arsenalu bardzo rozczarowujący. Kanonierzy zachwycali ładną wymianą piłki, wychodzeniem na pozycję, ale ich bezskuteczność była porażająca. Co by nie było, fakty odnośnie Arsenalu w tym roku są takie: 0 zwycięstw, tylko jedna zdobyta bramka, ale za to aż 3 czerwone kartki. Arteta i spółka na razie przedstawiają poradnik, jak nie wchodzić w ten nowy rok. Więc jeżeli uważacie, że to wy macie zły początek tego 2022, przepraszam, to spójrzcie na Arsenal. No i może będzie wam raźniej lub lepiej. Anyway, wspomniałem wcześniej o odrabianiu strat do prowadzącego Manchesteru City przez resztę stawki. Drużyną, która jest najbardziej zainteresowana odrabianiem strat do obywateli, jest oczywiście wicelider tabeli, czyli Liverpool. W niedzielę popołudnie zmierzyli się oni z Crystal Palace, które jest zdecydowanie ulubionym rywalem The Reds w ostatnich latach. Przed ostatnim starciem podopieczni Jurgena Kloppa mieli pasę aż 9 ligowych zwycięstw z rzędu nad Palace. Udało im się wygrać w niedzielę 3-1 i przedłużyć serię do okrągłej dziesiątki. Nie obyło się jednak bez kłopotów, bo co prawda piłkarze Kloppa po 45 minutach prowadzili bezpiecznie 2-0 dzięki trafieniom Van Dijk'a i Alexa Oxlade'a-Chamberlaina, ale już wtedy kilka razy ratować musiał ich Alisson. Brazylijczyk ostatecznie bardzo zasłużenie został wybrany zawodnikiem meczu, bo obrona Liverpoolu kilkakrotnie zgubiła się kompletnie i zupełnie nie wyglądała na obronę, która kilka lat temu, nie tak dawno przecież, potrafiła nie tracić seriami bramek i zachowywać co chwila czyste konta. Dopiero ta ostatnia instancja, jaką jest Becker, dawała radę zatrzymać rozpędzonych The Eagles. Sytuacja wyglądała podobnie w drugiej połowie rywalizacji, ale w końcu i Alisson okazał się bezradny wobec wystawienia na pustą bramkę dla Odsona Edouarda i Francuz zdobył swojego szóstego gola w barwach Crystal Palace od momentu przejścia z Celticu, że pokładano w nim ogromne nadzieje. Jeszcze większe zaczęto w nim pokładać, kiedy po pierwszych 6 minutach w Premier League zdobył 2 gole. Potem troszeczkę przycichł, nie było już tak dobrze, ale wydaje się, że ostatnio znowu wraca do formy. Zobaczymy. Na pewno jest to zawodnik, z którego w Crystal Palace będzie jeszcze miał dużą pociechę. Może w przyszłości również reprezentacja Francji, jeśli otrzyma takie powołanie.
Pewno byłby to ciekawy widok, widząc Edouarda w koszulce reprezentacji Francji. Może jeszcze nawet na zbliżających się Mistrzostwach Świata. Wracając na boiska Premier League, piłkarze Patricka Vieiry próbowali wyrównać, ale stracili na to szansę po bramce Fabinho z rzutu karnego, który przynajmniej w mojej skromnej opinii nie należał się Liverpoolowi, bo to Diogo Jota bardziej wbiegł w tej sytuacji w Vicente Guaitę, a nie na odwrót. Inaczej zadecydował sędzia. Była to kolejna kontrowersja w tej kolejce. Pochwalić należy jednak co bądź co bądź wykonawcę tego wapna, czyli Fabinho, który w tym roku zdobył 4 bramki, co przewyższa aż dwukrotnie jego dorobek bramkowy. Jeśli sumujemy kampanię 2020-21 i 2019-20, no jest to niespotykana forma strzelecka tego zawodnika. Oprócz wymienianych wcześniej Brazylijczyków, czyli Alissona i Fabinho, na szczególne wyróżnienie zasługuje także autor dwóch asyst w tym spotkaniu. Czyli no i teraz ci, którzy nie wiedzą, no to pewnie strzelają pomiędzy Trentem Alexandrem-Arnoldem albo Andym Robertsonem. Ale tym razem chodzi o Szkota. Dzięki tym asystom Robertson przesunął się na trzecie miejsce w klasyfikacji najlepszych asystentów. No i ta klasyfikacja top 3 jej wygląda w tym momencie następująco. Pierwsze miejsce Trent Alexander-Arnold, drugie Mo Salah, trzecie Andy Robertson. Cała ta trójka to oczywiście piłkarze LFC. I naprawdę wygląda to niesamowicie. Pierwsze i trzecie miejsce to boki obrony. Wydaje się, że w tym momencie najlepszy na całym świecie. Chociaż wiadomo, że mamy też i w samej Anglii, Manchester City chociażby. Też świetne boki obrony. Dzisiaj jest to pozycja, która jest naprawdę ważna i bez niej naprawdę nie sposób zbudować dobrego kolektywu i dobrej, dobrze pracującej maszyny, szczególnie jeśli chodzi o ofensywę obecnie. Wracając jeszcze jednak na chwilkę do tego Fabinho, to jest to ta właśnie niespotykana jego forma strzelecka jest o tyle istotna, że The Reds przecież wciąż czekają na powrót Sadio Mane i Mo Salaha z Pucharu Narodów Afryki. Jak jednak widać, nawet bez swoich dwóch największych i najbardziej rozpoznawalnych armat ekipa z Anfield radzi sobie fachowo, zdołała zmniejszyć o 2 oczka stratę do Manchesteru City. W tej chwili czerwoni tracą do Man City 9 punktów, ale mają też do rozegrania zaległe spotkanie z słabiutko ostatnio spisującym się Leeds u siebie na Anfield. Trzeba przyznać, że wyścig o tytuł nadal trwa, a trwa także nadal przez to, że nie biorą w nim udziału chyba tylko dwie drużyny, czyli Liverpool City, bo swoją kandydaturę ponownie zgłosiła Chelsea dowodzona przez Thomasa Tuchela. W hicie minionej kolejki The Blues zdominowali Tottenham, wygrali 2-0. Przez całe 90 minut od deski do deski z zimną krwią kontrolowali przebieg spotkania. Przebłysk geniuszu Hakima Ziyecha, jego piękne uderzenie, po którym piłeczka jakby chodziła po sznurku, znalazła się w okienku bramki bezradnego Hugo Llorisa, a także bramkę główką zdobył Thiago Silva.
I to pozwoliło na zdobycie 3 punktów. Dla Tottenhamu była to okrutna porażka, bo no wiadomo, po pierwsze to derby z znienawidzonym rywalem, a po drugie kosztowała ich ta przegrana spadnięciem na 7. lokatę w tabeli. Jeśli wrócimy do tematu Chelsea, warto wspomnieć, że i jeszcze do tematu mistrzostwa, to oczywiście Blues tracą aż 10 punktów do City, jest to bardzo dużo, a także mają jedno spotkanie mniej więcej rozegrane od obrońców tytułu mistrzów Anglii, ale w starciu ze Spurs obejrzeliśmy jedno z najlepszych możliwych wydań Chelsea prowadzonej przez Tuchela, która jeśli będzie ta gra dalej, jest w stanie pokonać każdy zespół nawet do końca tego sezonu. Jedynym, ale jednak dużym problemem może okazać się fakt, że wyprzedzający ich czy to Liverpool, czy właśnie City również nie będą chcieli gubić punktów, bo też wiemy, jakie są to kosmiczne drużyny i to może być tak naprawdę największy problem Chelsea, która jednak po zadyszce, którą miała, trzeba przyznać, może też spowodowanej zbyt dużym natłokiem spotkań. Teraz po starciu z Tottenhamem zagra naprawdę idealnie przez całe 90 minut, po raz kolejny powtarzam, i nie można było znaleźć słabego punktu u drużyny Thomasa Tuchela. Może jest to też jednorazowy przebłysk, ale wydaje się, że może to też być początek czegoś z powrotem dobrego dla Chelsea. Mają do obronienia Ligę Mistrzów, jeśli w Anglii zatracą już za dużo punktów, więc z taką grą właśnie też w Lidze Mistrzów mogą sobie bardzo dobrze radzić niebiescy. No na pewno był to jeden z najlepszych występów Chelsea w tym sezonie wygranym starciu z Tottenhamem. Derby Londynu były ostatnim już spotkaniem omawianej 23. kolejki Ligi Angielskiej. Świetnej kolejki, bardzo ciekawej. Nie zabrakło w niej kontrowersji, wielu ciekawych momentów, pięknych bramek, tak jak chociażby właśnie ta wspominana jeszcze na początku bramka Skorpionem, bo można powiedzieć już tak oficjalnie, Josha Sargenta, czy też wspominanej na koniec pięknego strzału Hakima Ziyecha, który to naprawdę był, wydaje się, że jednym z najładniejszych goli zdobytym w całej historii rywalizacji w derbach Londynu pomiędzy Chelsea a Spurs. Jeśli macie jakieś ciekawe przemyślenia na temat tego podcastu i tego, co w nim usłyszeliście, albo po prostu na temat minionej serii gier naszej ukochanej Premier League, to zostawcie komentarz, jeśli się spodobało, zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, by nie przegapić kolejnych treści, a także jeszcze bardziej zmotywować nas do ciężkiej pracy i wydawania kolejnych podcastów. Z góry dziękujemy za to. Ja natomiast dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia kolejnym razem w kolejnym odcinku naszej serii. Cześć.